Bolesławieckie Kino Forum wypełniło się ludźmi, którzy mają coś do zaprezentowania innym. Na scenie swoją twórczość pokazali ci najmłodsi i najstarsi. Odbył się bowiem drugi międzypokoleniowy przegląd prezentacji twórczości artystycznej.
Zaprosiliśmy do udziału w tej prezentacji em, zarówno dzieci, młodzież, jak i środowiska seniorskie.
Organizatorem przeglądu był Dom Dziennego Pobytu w Bolesławcu.
Środowiska seniorskie, które mają do zaprezentowania swoje talenty, swoje możliwości artystyczne, które rozwijają właśnie, rozwijają, zrzeszając się w klubach, w domach dziennego pobytu, w ośrodkach skupiających ludzi starszych, w uniwersyta- uniwersytetach trzeciego wieku.
Co ważne, wszyscy obecni na tej sali bardzo dobrze się czują. Większość z nich zresztą pojawia się na scenie, musi przygotować program, więc tu nie ma tak, że ktoś jest biernym odbiorcą. Wszyscy aktywnie uczestniczą w tych wszystkich przedsięwzięciach. To jest ogromne wydarzenie, ale też ogromna radość, kiedy się widzi kolejne grupy, czy to seniorów, czy przedszkolaków występujące na scenie i wszyscy znakomicie się bawią.
Haczyk. Zmiana.
Były kabaretowe skecze, piosenki i tańce. Na scenie w Bolesławcu zaprezentowały się zespoły i soliści z całego regionu. Przyjechały grupy z Lubania, Zaręby, Nowogrodźca i Legnicy. Nie zabrakło także bolesławian.
Nie jesteśmy pierwszy raz na takim występie. Y, Uczestniczymy w różnych przeglądach tanecznych, jeździmy do różnych miast i pokazujemy się. Uważam, że to jest dobre na to, żeby pokazać, co reprezentują młodzi ludzie i starsi od nas.
Taniec z laseczkami, który należy do tańców arabskich. Ludowych tańców arabskich.
A potrzeba integracji i przebywania z innymi ludźmi oraz podtrzymywania więzi międzypokoleniowej jest seniorom potrzebna.
Pokazywanie tej więzi międzygeneracyjnej to jest przede wszystkim osiąganie celu, że wszyscy są potrzebni. I ci, te osoby niepełnosprawne, i ci emeryci, i te dzieci z przedszkola. Wszyscy są potrzebni, wszyscy jesteśmy razem.
Właśnie kultura daje takie możliwości, żeby, żeby człowiek mógł jeszcze Innym sprawiać przyjemność, dostarczać wrażeń artystycznych, poruszać emocje, ale także sam, żeby mógł się rozwijać. To, że dzieci i młodzież uczestniczą w tej prezentacji, myślę, że też jest bardzo ważne, ponieważ wiele się mogą nauczyć.
Ja uważam, że tak powinno się częściej odbywać, żeby integrować społeczeństwo i uczyć młodych szacunku dla starszych, a starszych, żeby czerpali trochę sił i werwy od młodych.
To, co mam, to radość najpiękniejszych lat.
Jest szansa, że przegląd w Bolesławieckim Ośrodku Kultury będzie odbywał się cyklicznie, bo zainteresowanie nim przerosło oczekiwania.